Muzyka. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i dowiadujesz się, że z twojej emerytury zniknęło nawet 3000 zł. Brzmi niewiarygodnie. A jednak to właśnie może spotkać emerytów urodzonych przed 1960 rokiem. Najnowsze informacje z ZUS wskazują, że trwają zmiany w systemie, o których rząd mówi bardzo ostrożnie. Oficjalnie to tylko aktualizacja zasad, ale wielu ekspertów ostrzega, że skutki mogą być bolesne. Chodzi o nowe przeliczenia świadczeń i weryfikację dokumentów, która może uderzyć w tysiące seniorów. Dlaczego akurat teraz? Czy to przygotowanie do kolejnej reformy wieku emerytalnego, o której mówi się po cichu w Sejmie? To nie jest teoria spiskowa. To fakty, które warto znać, zanim będzie za późno. W tym materiale wszystko wyjaśnię prostym językiem. Co się zmienia, kto może stracić i co możesz zrobić, by ochronić swoje pieniądze. Nie pozwól, żeby ktoś decydował za ciebie o twojej przyszłości. Kliknij subskrybuj na kanale Piotr Kowalski, bo tutaj zawsze poznasz prawdę o emeryturach bez politycznych obietnic, za to z konkretami, które mogą uratować twoje świadczenie. I teraz przejdźmy do sedna całej sprawy, bo wiem, że wielu z was, słuchając takich informacji, zadaje sobie jedno bardzo proste pytanie. Czy to naprawdę możliwe, żeby ZUS zabrał mi pieniądze, które już dawno mi się należą? I właśnie tutaj zaczyna się cała historia, która w ostatnich tygodniach wywołała prawdziwą burzę wśród emerytów. Bo to, co dzieje się po cichu w dokumentach i decyzjach urzędowych, może mieć ogromny wpływ na wasze portfele. Z pozoru drobna zmiana w zasadach przeliczeń, zaktualizowany przepis albo nowy sposób liczenia średniego dalszego trwania życia. To wszystko może oznaczać, że ktoś straci kilkaset, a nawet kilka tysięcy złotych rocznie. ZUS oficjalnie twierdzi, że wszystko jest w porządku, że chodzi tylko o techniczne korekty. Ale gdy spojrzymy na dane, na liczby, które pojawiły się w raportach, coś tu się nie zgadza. Wiele osób, szczególnie tych urodzonych przed 1995 rokiem, zauważyło, że ich świadczenia przestały się zgadzać z wcześniejszymi wyliczeniami. Niektórzy dostali mniejsze przelewy, inni list z informacją o ponownym przeliczeniu. I właśnie tu pojawia się kluczowe pytanie. Dlaczego teraz? Przecież te osoby są już od dawna na emeryturze. Ich dokumenty były zweryfikowane, składki policzone, a decyzje zapadły lata temu. Skąd więc ta nagła potrzeba aktualizacji? Kiedy zaczęto dokładniej badać sprawę, wyszło na jaw, że cała sytuacja ma związek z nowym systemem przeliczania świadczeń, który ma wejść w życie wraz z jesiennymi zmianami w ustawie. Zmiany te, choć brzmią technicznie, w praktyce oznaczają jedno. ZUS musi na nowo przeliczyć wiele emerytur, zwłaszcza tych starszych sprzed z lat 90., a tam, gdzie w grę wchodzi nowy sposób wyliczania podstawy świadczenia, pojawia się ryzyko błędu albo celowego obniżenia kwoty, by wyrównać systemowe różnice. I właśnie dlatego wielu ekspertów ostrzega, że seniorzy mogą stracić nawet 3000 zł, jeśli nie sprawdzą swoich danych i nie złożą odpowiedniego wniosku o ponowne przeliczenie.
Ale nie chodzi tu tylko o same liczby. W tle tej historii kryje się znacznie więcej. Narastające napięcie między ZUS a rządem, rozmowy o nowym wieku emerytalnym, a także planowana reforma, która może całkowicie zmienić sposób naliczania świadczeń w Polsce. Już teraz w Sejmie trwają dyskusje nad pomysłem, by wprowadzić tak zwaną emeryturę obywatelską, czyli jednolite, równe świadczenie dla wszystkich. Brzmi pięknie, prawda? Ale w praktyce oznaczałoby to, że osoby, które całe życie ciężko pracowały, mogłyby dostać dokładnie tyle samo, co ktoś, kto przepracował tylko kilka lat. Dla wielu starszych Polaków to byłby prawdziwy cios. I właśnie dlatego te pozornie drobne korekty w wypłatach mogą być pierwszym krokiem do dużo większych zmian. Rozmawiałem ostatnio z kilkoma emerytami, którzy otrzymali list z ZUS i nie kryli zaskoczenia. Pani Maria z Łodzi, 67 lat, powiedziała mi: Panie Piotrze, ja już nie wiem, o co chodzi. Całe życie pracowałam w jednej firmie. Składki odprowadzane regularnie, a teraz nagle dostaję pismo, że mają mi coś przeliczać. Dlaczego? Co oni chcą jeszcze zmieniać? I takich historii są tysiące. Każda z nich pokazuje, jak bardzo system potrafi zaskoczyć nawet tych, którzy myśleli, że wszystko mają poukładane. Bo prawda jest taka, że przepisy zmieniają się szybciej niż ZUS potrafi je wdrożyć, a my, zwykli obywatele, dowiadujemy się o tym dopiero wtedy, gdy pieniądze nie zgadzają się na koncie. A przecież emerytura to nie jest prezent od państwa. To jest nasze prawo wypracowane latami ciężkiej pracy. Dlatego każda zmiana, każdy nowy zapis w ustawie powinien być jasno wyjaśniony. Prosto, zrozumiale, bez ukrytych paragrafów i gwiazdek w przypisie. Niestety w praktyce wygląda to zupełnie inaczej. Komunikaty ZUS są często napisane językiem, którego nie rozumieją nawet eksperci. Seniorzy dostają pisma pełne skomplikowanych formuł, odwołań do artykułów i paragrafów, które bardziej przypominają zagadkę niż informacje. I to właśnie w tej niejasności kryje się największy problem, bo wielu ludzi po prostu się poddaje. Nie dzwonią, nie pytają, nie składają odwołań, a wtedy system działa po cichu, bez sprzeciwu. Trzeba to powiedzieć jasno. Nadchodzi okres ogromnych zmian w polityce emerytalnej. Rząd przygotowuje się do nowelizacji, która ma połączyć kilka kluczowych elementów. Wiek emerytalny, waloryzację oraz sposób przeliczania składek. Według nieoficjalnych źródeł planowane jest stopniowe zrównanie wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn, choć w innej formie niż ta, którą próbowano wprowadzić kilka lat temu. Tym razem nie chodzi o natychmiastowe podniesienie wieku, ale o tak zwany dobrowolny, przedłużony okres aktywności zawodowej. Brzmi niewinnie, prawda? Ale w praktyce oznacza to, że kto zdecyduje się pracować dłużej, dostanie więcej, a kto nie, jego świadczenie będzie proporcjonalnie niższe. Czyli de facto znów wracamy do podwyższenia wieku emerytalnego, tylko w innej formie. I właśnie w tym momencie warto zatrzymać się na chwilę Bo te zmiany nie dzieją się przypadkiem. W ostatnich latach ZUS zmaga się z gigantycznym deficytem. Liczba osób pobierających świadczenia rośnie, a liczba aktywnych pracujących maleje. W dodatku coraz więcej Polaków wyjeżdża za granicę i tam płaci składki. Efekt: system się kurczy, a gdy brakuje pieniędzy, szuka się oszczędności. Czasem w sposobie liczenia, czasem w waloryzacji, a czasem niestety w kieszeniach tych, którzy najmniej mogą się bronić. Dlatego tak ważne jest, by każdy, kto urodził się przed 1960 rokiem, dokładnie sprawdził swoje dokumenty. To nie jest straszenie, to zwykła przezorność, bo nawet drobna nieścisłość, źle policzona składka, brakujący miesiąc pracy czy nieaktualne dane z archiwum może dziś zaważyć na tym, czy dostaniesz 3200 zł czy 2800 zł. A to przecież ogromna różnica w miesięcznym budżecie. Wyobraź sobie, ile to znaczy. Rachunki, leki, jedzenie, wnuki. Te 400 zł miesięcznie to realne życie, nie tylko cyferki na papierze. Wielu ludzi nie wie, że można złożyć wniosek o ponowne przeliczenie emerytury. I co ważne, w wielu przypadkach takie przeliczenie przynosi korzyść, ale trzeba to zrobić świadomie. Dobrze przygotować dokumenty, a przede wszystkim wiedzieć, jakie zmiany właśnie weszły w życie. Bo jeśli zrobisz to zbyt późno albo bez potrzebnych załączników, ZUS może odrzucić wniosek i wtedy cała sprawa się przeciągnie. A czas działa tu na niekorzyść seniorów, bo każda zmiana w przepisach może ograniczyć twoje prawo do korekty. Niektórzy pytają, a czy to w ogóle ma sens? Czy ktoś w ogóle słucha, gdy piszemy odwołania? I tutaj zaskoczę cię. Tak ma. Coraz więcej spraw kończy się pozytywnie, bo sądy coraz częściej przyznają rację seniorom. Tylko że trzeba działać, nie czekać, aż ktoś zrobi to za ciebie, bo dziś walczysz nie tylko o kilka złotych. Walczysz o swoje prawo, o szacunek do pracy, którą wykonywałeś przez całe życie. Wiele osób pyta mnie też, co z waloryzacją w przyszłym roku. Otóż zgodnie z zapowiedziami ma być rekordowa, ale czy to wystarczy? Eksperci wyliczają, że inflacja i rosnące ceny leków oraz energii zjedzą większość tej podwyżki. To trochę jak z kubkiem, do którego wlewasz więcej wody, ale dno ma dziurę. Dlatego waloryzacja sama w sobie nie rozwiąże problemu. Potrzebne są jasne, stabilne zasady, które nie będą zmieniane co pół roku, bo dziś emeryci żyją w niepewności. Nikt nie wie, co będzie jutro. Pamiętam rozmowę z panem Władysławem, byłym górnikiem z Katowic. Powiedział: panie Piotrze, ja już się nie boję o siebie, bo swoje przeżyłem, ale boję się o moją córkę. Ona ma 45 lat i mówi, że nie wierzy, że dostanie jakąkolwiek emeryturę. I to zdanie utkwiło mi w głowie, bo pokazuje, że ten kryzys to nie tylko problem dzisiejszych seniorów, ale też przyszłych pokoleń. Jeśli system teraz się nie zmieni, to za 20, 30 lat nie będzie już z czego wypłacać świadczeń. Dlatego tak ważne jest, byśmy o tym mówili, żeby nikt nie mógł powiedzieć, że nie wiedział. Każda rozmowa, każde udostępnienie filmu, każde kliknięcie subskrybuj to sygnał, że ludziom zależy, bo tylko wtedy politycy i urzędnicy muszą reagować. Oni boją się jednego, ciszy. Gdy nikt nie pyta, nikt nie komentuje, mogą robić co chcą, ale kiedy tysiące emerytów zaczynają zadawać pytania, wtedy zaczynają się tłumaczenia, wtedy coś się dzieje. I właśnie o to chodzi na tym kanale, żeby mówić o tym głośno, bo emerytura to nie jest temat tabu, to nasza wspólna sprawa. Każdy z nas, czy ma 30, 50 czy 70 lat, prędzej czy później stanie przed tym samym systemem. Dlatego musimy go rozumieć, zanim on zrozumie nas. Zastanów się przez chwilę. Ile razy w życiu usłyszałeś od urzędnika: takie są przepisy, nic nie da się zrobić. A przecież to nieprawda. Przepisy można zmieniać. Trzeba tylko wiedzieć, jak i z kim rozmawiać. Właśnie dlatego tworzę ten kanał, żebyś miał wiedzę, narzędzia i odwagę, by powiedzieć: stop, to moje pieniądze, mój wysiłek, moje prawo. A więc jeśli jesteś seniorem, jeśli masz w rodzinie rodziców, dziadków albo znajomych, którzy są już na emeryturze, powiedz im o tym, co dziś usłyszałeś. Niech sprawdzą swoje dokumenty, niech zapytają w ZUS o przeliczenie. To nic nie kosztuje, a może uratować setki złotych miesięcznie, bo w tych czasach każdy grosz się liczy. I pamiętaj, że tutaj na kanale Piotr Kowalski zawsze będziesz na bieżąco. Bez zbędnych haseł, bez politycznych obietnic, tylko fakty i rzetelne informacje. Subskrybuj, zostaw komentarz. Podziel się swoją historią. Bo to właśnie dzięki wam możemy budować społeczność, która walczy o sprawiedliwe emerytury dla wszystkich. Bo prawda jest taka, to nie ZUS, nie politycy, nie urzędnicy, tylko my, obywatele, możemy pilnować, żeby system działał uczciwie. I dopóki będziemy mówić głośno, dopóty nikt nie odważy się odebrać nam tego, co wypracowaliśmy przez całe życie.